Młody, musimy pogadać!
O czym?
Musimy pogadać o życiu!
Tato, znowu.
Ale chciałbym, żebyś na chwilkę chociaż zamknął swoją mordę i mnie wysłuchał.
No dobra.
Ale powiedziałem, proszę cię, tylko cię proszę, przez chwilę się nie odzywaj, więc morda! Dojrzewasz i w twojej głowie zaczynają się dziać dziwne rzeczy, k***a. Twój przyjaciel w gaciach jest często twardy, twardszy, często twardnieje na wskutek pięknej, zazwyczaj i po prostu wiesz, no k***a, masz ochotę złapać swoją koleżankę i ją tak mocno i solidnie ukarać! Nie no, przesadziłem troszeczkę, jesteś jeszcze młody. Ile ty masz lat? Dobra, mniejsza. Ciężko być rodzicem, jest dużo spraw do... Jest bardzo dużo spraw do poruszenia. Nigdy nie chciałem być ojcem. Jak rano wstajesz, nie zauważyłeś czegoś u siebie takiego nowego. Jak rano wstajesz, to stoi namiot, maszt, latarnia, słup wysokiego napięcia. No po prostu twój p***dol się coraz częściej podnosi, bo daje ci sygnał, że potrzebuje kobiecego ciałka, a dokładniej kobiecej c***ki.
Tato, k***a, weź przestań.
No co przestań, to są bardzo ważne tematy, tak? Musisz wiedzieć co do czego, tatuś cię nauczy. Widzimy z matką, że coraz częściej siedzisz sobie w łazience. Włamaliśmy ci się ostatnio na telefon.
Że co, k***a?
Widzieliśmy, co oglądasz i powiem ci, <laughs> masz, synek, gust. Masz gust po tatusiu. Nie spodziewałem się, że po mnie zaczniesz oglądać orgie w przebraniach smerfów.
Tato, ja nie mam telefonu, to był twój.
Widziałem też papier toaletowy obok twojego łóżka. Wiem, że hormony ci buzują. I to wygląda w ten sposób. To jest, wiesz, taka walka między twoim p***olem a twoim mózgiem. Z jednej strony p***ol mówi zwal mnie, a z drugiej strony mózg nie, po co, po co? No wtedy p***ol mówi zrób to, wytłucz mnie na zgniłe jabłko!
A mózg wtedy błagam, nie rób tego!
I wtedy k***a mówi rozp***ol mnie tak, żeby nic nie zostało! Cześć Boże! Wiem, bo sam tak mam, bo... Ja to wiem, synek, bo sam tak najczęściej mam, bo matkę zawsze boli głowa. Akurat wtedy jej głowa nie jest mi do niczego potrzebna. I wiem, młody, byłem w twoim wieku, tukłem wariata prawie codziennie. Aż do momentu, kiedy nie poznałem twojej matki. Na początku było spoko, ale po kilku latach małżeństwa niestety musiałem wrócić do tego fantastycznego, wspaniałego, tego sportu. Dobra, teraz ci powiem troszeczkę o zabezpieczaniu się. Znajdziesz sobie kobietę, musisz się zabezpieczać, żeby nie wykluło się z tego takie coś jak ty. Idziesz sobie do sklepu, kupujesz sobie kondomy i zakładasz na swój sprzęt. Po prostu, no, idziesz do sklepu, kupujesz sobie gumy, ale nie do żucia oczywiście, tylko kondomy, rozpakowujesz, zakładasz na swój sprzęt. No kurde, no nie wiem, jak mam ci to wytłumaczyć. Albo wiesz co, młody, najlepiej będzie, jak ja ci to pokażę na sobie, tak? Więc ściągasz spodnie.
Nie no, tato, przestań!